Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym politycznym podsumowaniu tygodnia GROUND-Ż. Zaczynamy. Zacznijmy sobie od tego, że na polskiej prawicy iskrzy i to dosyć mocno iskrzy. Mamy konflikt pomiędzy e, Prawem i Sprawiedliwością e, a Konfederacją. E, jak to się zaczęło? dwudziestego piątego lipca na konferencji prezesa e, Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego padła pewna deklaracja. Deklaracja Polska, tak nazwana górnolotnie. Dla mnie to dosyć e, przesada, to taka megalomania Jarosława Kaczyńskiego.
I stąd te punkty, i stąd propozycja skierowana przede wszystkim do Konfederacji, ale także później do innych ugrupowań, czy to społecznych, czy to mniejszych ugrupowań politycznych, by po prostu podpisały te punkty. Tak jak Konfederacja posługuje się deklaracją toruńską, tak my wyłożyliśmy tutaj podstawy naszej polityki. To jest ogromnie istotne z tego względu, żeby ten front, który jest, istnieje dzisiaj w Polsce, który sam przez się nie jest niczym przez nas oczekiwanym. My nie chcemy wojny polsko-polskiej, no ale są po prostu fakty. On musi być jasny, bo jeżeli pewne siły polityczne mówią, no my możemy się umawiać na rządzenie zarówno z nami, jak z Platformą Obywatelską, no to mówią, że w gruncie rzeczy nie chcą zmienić systemu w Polsce, nie chcą odrzucić postkomunizmu, bo to w istocie oznacza także odrzucenie postkomunizmu. Nie chcą, by Polska prowadziła politykę, która jest naprawdę w interesie naszego kraju.
Została zaprezentowana deklaracja. Ta deklaracja e, zawiera dziesięć punktów. dziesięć punktów, które miałyby być e, kursem e, poli- e, dla polityki e, ogólnie rozumianej prawicy, e, dla Konfederacji i dla PiSu. PiS tą deklaracją chce przylepić do siebie Konfederację, związać ją, ograniczyć jej pole manewru. Konfederacja niestety nie jest tak łatwa jak Kukiz piętnaście, jak Samoobrona, jak partia Ziobry. Niestety Konfederacja nie jest taka łatwa dla Jarosława Kaczyńskiego. Dlatego rozpoczął się konflikt na polskiej prawicy. Ale wróćmy na chwilę jeszcze do tej deklaracji. Co ta deklaracja zawierała? Zawierała dziesięć punktów. Nie dla koalicji z Tuskiem i jego ludźmi.
No, trudno się nie zgodzić. No, koalicja z Donaldem Tuskiem, przynajmniej w obecnej sytuacji, obrzydliwa i z pewnością taka koalicja nie, nie, nie kończy się dobrze, koalicja z Donaldem Tuskiem. Mamy przykład, jak koalicjanci Donalda Tuska są wciągani, te przystawki zostały wciągnięte przez raptem półtora roku rządów Donalda Tuska. P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zostały po prostu zjedzone przez Koalicję Obywatelską. Więc myślę, że taka koalicja nikomu się nie będzie opłacać, aczkolwiek em, widmo tej koalicji z Konfederacją w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku e, napawa lękiem Jarosława Kaczyńskiego, bo Konfederacja ma taką możliwość i zaznacza to już od e, dawien dawna, że oni nie wykluczają koalicji z nikim.
Nie dla koalicji z Tuskiem i jego ludźmi. Żaden rząd ani teraz, ani też nigdy w przyszłości nie będzie tworzony z udziałem sił politycznych Donalda Tuska. Za przestępcze działania antypolskie Tusk i jego współpracownicy zostaną pociągnięci do odpowiedzialności karnej i cywilnej. Jaki mam problem z tymi punktami? O ile jest w miarę oczywiste, że Tusk nie będzie rządził z Kaczyńskim, że Kaczyński się z Platformą raczej nie dogada w najbliższej przyszłości, o tyle nie wiadomo, co będzie robiła Konfederacja. Znaczy ja nie wiem, co będę robił za pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Nie zamierzam wiązać sobie rąk podpisywaniem jakiegoś dokumentu, z którym będę miał problem, załóżmy, nie wiem, za dziesięć albo za piętnaście lat. W przeciwieństwie do Kaczyńskiego nie zamierzam podpisywać rzeczy, których nie zamierzam dotrzymać. Dla niego to nie jest żaden problem. Wielokrotnie podpisywał różne umowy, różne porozumienia, od razu z intencją tego, że nie zamierza tego dotrzymać. Ja tak zamierzać robić nie będę. W sensie jak coś podpisuję, to się tego trzymam, jak nie podpisuję, to się tego nie trzymam, więc nie będę tutaj robił jakichś pozorowanych ruchów.
Dużo się ludzi na nich oburzało, że jak to koalicja z Tuskiem, jak wy możecie w ogóle o czymś takim myśleć? No ale Sławomir Mentzen dobrze po prostu rozgrywa to. Dobrze rozgrywa tą politykę, on się nie daje związać jednemu czy drugiemu e, ugrupowa- e, ugrupowaniu. Sławomir Mentzen po prostu robi sobie pole manewru, a Jarosław Kaczyński e, po prostu chce takiej możliwości pozbawić Sławomira Mentzena Konfederacji, przylepiając ich do siebie. No to tak, pierwszy punkt już był, drugi. Nie dla współpracy z putinowską Rosją. No to tutaj nie ma nic kontrowersyjnego. Myślę, że raczej większość osób może się podpisać pod takim punktem. Tak dla sojuszu z U S A. No i tutaj się zgadzam z, ze Sławomirem Mentzenem, który mówił, że Taka deklaracja, że tak dla sojuszu z U S A, no to jest tak ogólny punkt. No, chcemy mieć dobre kontakty ze Stanami Zjednoczonymi, ale jednak wydaje mi się, że tutaj powinien być punkt, który mówi o odpowiedzialnej polityce międzynarodowej, o jakimś planie na tą samodzielną politykę międzynarodową, a nie tylko na podczepianie się do Stanów Zjednoczonych. To jest takie bardzo mocno ograniczające. Nie dla nielegalnej migracji, tak dla deportacji. No i tutaj to jest dla mnie taki, powiedziałbym, dosyć kontrowersyjny punkt, bo nie dla nielegalnej migracji. My nie mamy tylko problemu z nielegalną migracją, mamy problem także z legalną migracją, która niestety się bardzo mocno zaczęła za rządów Prawa i Sprawiedliwości. To rząd Prawa i Sprawiedliwości wpuścił nam setki tysięcy legalnych, legalnych migrantów, którzy nie byli sprawdzani pod względem karalności. To samo dzieje się teraz. Więc taki punkt ze strony Prawa i Sprawiedliwości w zasadzie nie oznacza nic konkretnego, bo tak czy siak, my w, według obecnego prawa nie sprawdzamy, kto przyjeżdża do Polski. My nie mamy rejestru karalności tych wszystkich przyjeżdżających. E, więc taki punkt w zasadzie jest nic nie znaczy, nie jest w ogóle wartościowy. Powinna paść e, propozycja, powinna zacząć się rozmowa na temat zaostrzenia prawa e, azylowego, na temat przyjmowania migrantów do Polski, na temat tego, że należy sprawdzać, czy dany migrant był karany. Bo nie możemy sobie pozwol- pozwolić na to, żeby wpuszczać morderców, złodziei, bo mamy swoje własne problemy. Ludzie do pracy ok, jeżeli są sprawdzani, ludzie, którzy mogą faktycznie pomóc naszej gospodarce, ale tak wpuszczanie na rympał każdego, no to nie, to nie jest dobre. I taki punkt po prostu nic nie znaczy i dalej po, pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość chce iść w tą drogę, którą już szedł przez osiem lat, czyli wpuszczania tych migrantów i niekontrolowania tego. Taki punkt nic nie znaczy. Nielegalna migracja to nie jest główny problem. Punkt piąty. Nie dla centralizacji Unii Europejskiej. No i tutaj też pojawia się kolejne pytanie, no bo to tak naprawdę Prawo i Sprawiedliwość na przestrzeni lat oddawała to coraz liczniejsze kompetencje Unii Europejskiej. Więc z tej całej deklaracji polskiej płynie wybitna hipokryzja Jarosława Kaczyńskiego i całego PiSu. Nie dla euro w Polsce, tak dla suwerenności i wolności. No, sprytnie konstru- skonstruowane, ale no, przypomnę tylko, że my mamy obowiązek e, kiedyś wprowadzić to euro. E, to wynika z po prostu postanowień. Kiedy wchodziliśmy do Unii, Unii Europejskiej, to się na to zgodziliśmy, że kiedyś wprowadzimy euro. Na razie nie mamy takich możliwości nawet prawnych, żeby wprowadzić euro, bo tam są specyficzne warunki, żeby wejść do strefy euro. No ale taka deklaracja to też w zasadzie nic nie znaczy dla nas. Tak dla suwerenności i wolności. No, kto by się nie zgodził, że tak dla suwerenności i wolności, no to po prostu są takie truizmy, które nic wielkiego nie wnoszą. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. No, kolejny truizm, który w zasadzie nic realnie dla nas nie znaczy, trudno się z tym nie zgodzić. Mam wrażenie, że kiedy była konstruowana ta deklaracja, PiSowi się przypomniało referendum trzy razy tak. Nie dla ideologii w edukacji. No i okej, tutaj raczej myślę, że PiSowi chodziło o ideologię lewacką, ideologię gender, ale trzeba też pamiętać, żeby nie wprowadzać własnej ideologii, prawda? E, tak dla suwerenności energetycznej. No i to jest e, też taki dosyć dla mnie kontrowersyjny wpis, bo Prawo i Sprawiedliwość też nie zrobiło nic, nie zrobiło nic przez osiem lat rządów, żeby zająć się na przykład polskim atomem. I to jest kolejny punkt, który pokazuje tak naprawdę hipokryzję Prawa i Sprawiedliwości, bo ja się nie zgadzam z tym, że naszą gospodarkę, naszą energetykę trzeba opierać na węglu, bo to nie są niewyczerpane zasoby. Trzeba byłoby się skupić na atomie. Prawo i Sprawiedliwość miało osiem lat na to, żeby się tym zająć i teraz jest przerzucanie winy z jednej strony na drugą. Ja chciałbym, żeby ktoś się tym realnie zajął. No i tutaj w zasadzie dziesiąty punkt, który stał się takim clue e, potyczki pomiędzy Sławomirem Mentzenem a Jarosławem Kaczyńskim, czy ogólnie PiSem. Mieszkanie prawem, nie towarem. To jest ostatni postulat, z którym Sławomir Mentzen mógłby się zgodzić. On od lat e, sprzeciwia się e, socjalizmowi, czy jak on to nazwał, e, komunizm. Tutaj chyba porównał to do komunizmu Zandberga, że mieszkanie prawem, nie towarem. E, taki wolnościowiec rynkowy jak Sławomir Mentzen e, raczej nie mógłby się zgodzić na taką deklarację. I o to w zasadzie poszło. I tutaj się też pojawia pytanie, czy PiS nie zrobił tego celowo, bo no, znają poglądy Sławomira Mentzena, więc taki punkt, z którym oni wiedzieli, że on się nie zgodzi, jest, pojawia się pytanie, dlaczego? Dlaczego taki punkt się pojawił? Czy żeby celowo wywołać wojnę? No i właśnie, do podpisania deklaracji polskiej Jarosław Kaczyński szczególnie zaprosił Konfederację.
Takie ciągoty, takie dosyć silne ciągoty PiSu do Konfederacji rozpoczęły się już podczas kampanii prezydenckiej. Wtedy PiS, PiSowi bardzo zależało na poparciu Sławomira Mentzena, które osiągnął w pierwszej turze. Po tej właśnie wygranej Sławomira Mentzena, tak w zasadzie, ja bym to tak nazwał, bo Sławomir Mentzen nie przegrał dla mnie pierwszej tury. Sławomir Mentzen ją wygrał i potrafił to wykorzystać. Sławomir Mentzen wtedy rozegrał tak naprawdę kandydata Prawa i Sprawiedliwości i Koalicji Obywatelskiej jak dzieci. To oni mieli do niego przyjechać. Oni do niego przyjechali podpisywać jego żądania. To, co on chciał, a nie na odwrót. To nie było, że Sławomir Mentzen jedzie, prosi się o cokolwiek. O, oni potrzebowali go. I tak samo teraz jest z PiS-em w stosunku do Konfederacji. To PiS potrzebuje Konfederacji, to PiS potrzebuje Sławomira Mentzena, a nie na odwrót. I Jarosław Kaczyński próbuje to zmienić, próbuje zmniejszyć e, ten pułap, e, pułap e, ważności Konfederacji w ewentualnej przyszłej koalicji. Jarosław Kaczyński chce obniżyć poparcie Konfederacji, podkraść im elektorat, chce przytulić się do Konfederacji i docelowo po prostu ją połknąć. Tak jak inne przystawki, tak jak Leppera, Gowina, e, Ziobrę. Po prostu PiS chce rządzić sam. Niestety tutaj spotyka się z bardzo silnym oporem ze strony Konfederacji. Konfederacja jest gotowa pójść nawet na otwartą wojnę z PiS-em, byle nie, byleby nie zostać przytulonym do koalicji z PiS-em. I kiedy została wystosowana ta deklaracja polska ze strony Jarosława Kaczyńskiego, Sławomir, Sławomir Mentzen nagrał długi materiał na swój kanał na YouTubie, w którym nazwał Jarosława Kaczyńskiego politycznym gangsterem. I od tego zaczęła się prawdziwa burza w internecie, naprawdę. To już był koniec, to była już otwarta wojna. Wszyscy politycy PiSu odcięli się od Sławomira Mentzena, zaczęli go po prostu rugać w, na portalu X, pisać, że co on wyprawia, że oszalał. Natomiast Konfederacja też nie próżnowała i po prostu rozpoczęła kontr, kontrofensywę na portalu X. Sławomir Mentzen po prostu codziennie produkował po kilka wpisów na temat Jarosława Kaczyńskiego, na temat ogólnie popisu, by odsunąć POPiS od władzy i on, że on nie da się wciągnąć w żaden lep, czy to koalicji, czy to PiSu. Oni chcą coś zmienić, oni chcą iść do przodu i nie chcą patrzeć na innych, nie chcą stać się przystawką. I tutaj padło w kanale Zero takie trafne określenie, że Sławomir Mentzen chce urządzić casting polityczny na koalicjanta w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. I to jest prawda, Sławomir Mentzen do tego dąży. Chce mieć pole manewru, chce wybrać sobie koalicjanta i rościć jak największe żądania. Dacie nam premiera? Może z wami będziemy rządzić, ale zobaczymy, kto nam da więcej. Może Koalicja Obywatelska da nam więcej. I tutaj dopiero zaczyna się robić ciekawe. Kto da więcej? Czy Jarosław Kaczyński zgodzi się na to, aby ktoś z Konfederacji dostał premiera? Nie wiem, ale wydaje mi się, że wtedy będzie bardzo intensywna i duża licytacja pomiędzy koalicją i PiSem. A co ciekawe, te dwie partie, moim zdaniem, teraz będą usiłowały drastycznie obniżyć poparcie Konfederacji. Nie wiem, czy im się to uda w takim stopniu, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo wtedy wyszedł Korwin i został odpalony protokół ze jeden procent. Teraz nie ma Korwina, nie ma Brauna i będzie o wiele ciężej odpalić ten protokół. Konfederacja może z tego wyjść naprawdę suchą stopą.